Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie przy Szumileśnej Szklarni. Nadszedł najwyższy czas, żeby tego brudaska umyć. Po pierwsze, po co w ogóle myć szklarnię? Raz, że estetycznie zaczyna zarastać różnymi porostami i wygląda nie za ładnie. Dwa, jeżeli zaniedbamy, nie umyjemy raz w roku szklarni, tylko będzie to, nie wiem, trzy cztery lata niemyte, to porośnie nam tak, że praktycznie nie będzie przepuszczało światła do środka i roślinom może będzie ciepło latem w szklarni, ale nie będą w ogóle tego słoneczka widzieć. I tak już mają ograniczenie tutaj promieni U V na przykład, które nie przenikają tak przez ten poliwęglan, a jak będzie to wszystko zarośnięte, no to po prostu będzie ciemno i no rośliny nie będą mogły rosnąć tak, jakby sobie tego życzyły. Następna sprawa, im więcej tych porostów porośnie, tym większa szansa, że rozpychając się tam, gnieżdżąc, niestety będą niszczyć taką cieniutką warstwę chroniącą poliwęglan przed promieniami słonecznymi U V, która to służy temu, aby no nie skruszał nam ten poliwęglan, żeby słońce go nie zniszczyło. Czasami pytacie, że po dwóch latach wam się zniszczył poliwęglan, że to jest nieopłacalne. Może to być wina niestety tego, że ktoś go źle położył, to znaczy tą warstwą ochronną do środka, a nie na zewnątrz, ale to tako, jako taka dodatkowa e, informacja. Czemu ja robię teraz na jesień, a nie na wiosnę na przykład? Czemu raz w roku tylko? Można przecież i na jesień, i na wiosnę sobie jeszcze raz przemyć, ale to jak już kto co lubi. Tak, no ja nie lubię sobie dorabiać roboty dodatkowej, myślę, że raz w roku to wystarczy. Robię to na jesień, ponieważ w ogóle lubię mieć porządek zrobiony na jesień, ale to też daje mi dwie rzeczy jeszcze, taka praca jesienna, a nie wiosenna. Po pierwsze, na wiosnę ruszam ze wszystkim, co trzeba ruszać, a tam jest wtedy bardzo dużo pracy w ogrodzie i nie oglądam się już za siebie, że mam jakieś zaległości z jesieni. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jak teraz umyję tę szklarnię, to ona z wczesną wiosną i początkiem y, lata będzie już troszeczkę porastać tymi po-, porostami właśnie, ale tylko troszkę. One nie zasłonią dużo światła, ale troszeczkę ograniczą je, y, to wygrzewanie się szklarni w, w pełni sezonu latem. Gdybym tak ją wypucował na wiosnę, nawet taką późną wiosnę, no to byłaby czyściu, czyściuteńka latem, no i wtedy właśnie ani do, dobrze nie jest, jak jest taka super czysta, yy, ani nie jest tak super, jak jest yy, bardzo brudna. Jak myć? Czym myć? Oczywiście można sobie czymś to opryskać, co rozpuści trochę ten brud. Natomiast jeżeli ktoś nie chce, żeby mu jakaś chemia tu leciała do beczek, jak u mnie zbierających deszczówkę, czy gdzieś do gleby, no to trzeba by było sobie jakiegoś mydła potasowego użyć, czy czegokolwiek.
To można tak oczywiście zrobić, można umyć myjką ciśnieniową, to też było zalecane tutaj na przykład przez producenta, ale ja mam takie tam podłączenia wody, że myjki ciśnieniowej nawet za bardzo nie mogę tam podłączyć, musiałbym kombinować. I też uważam, że jak ktoś nieumiejętnie to zrobi, zbyt duże ciśnienie nastawi, to też może porobić szkody w tym <laughs> całym poliwęglanie. Natomiast ja mam taką metodę, że po prostu zlejemy tak pod ciśnieniem wodą cały ten poliwęglan po to, żeby z niego wypłukać cały piasek, wszystkie takie jakieś kurze, takie elementy, które mogłyby rysować powierzchnię, jak będziemy ją czyścić taką miękką, takim miękkim mopem czy miękką gąbeczką. I właśnie najpierw to zlanie wody, żeby wszystkie te elementy takie ostre, że tak powiem, zleciały, potem delikatne, bardzo delikatne mycie, bez żadnej chemii, tylko ciepłą wodą tam we wiaderku, takim po prostu mopem czy gąbeczką i opłukiwanie. I zazwyczaj to wystarcza i nie ma żadnych problemów. Wygląda szklarnia ładnie. Natomiast tutaj też trzeba mieć na uwadze to, że właśnie jak myjecie takim mopem czy gąbką, to najpierw koniecznie trzeba bardzo to mocno wypłukać, te wszystkie elementy, które się osadziły na poliwęglanie. Potem mieć miękką gąbeczkę, a nie jakąś szorstką taką, która by rysowała, i dodatkowo robić to delikatnie. Żadnych proszków do czyszczenia takich specjalnych, jak to kiedyś też używano, były bardziej może popularne niż dziś. Nic takiego, co dostanie się między taką gąbkę a poliwęglan i z naszymi ruchami będzie nam po prostu rysować tę właśnie wierzchnią warstwę anty-U V tej, tej, tej ochrony. Także y, w jaki by sposób się nie obrało, warto to zrobić tak w miarę z głową, no, pamiętając przede wszystkim, że to nie jest y, szyba, tylko poliwęglan chroniony przed tym U V. I jak zedrzemy tę warstwę, to później będzie dosyć szybko nam kruszał taki materiał. No i tak szklarnia się prezentuje już po umyciu całkowicie. No sorry, że zapomniałem, błąd zrobiłem, trzeba było tak się przejść i z bliska wam też te brudy pokazać. Tak jeszcze przed umyciem, no, ale mam nadzieję, że na kamerce przed ekranami, jak jesteście, to widzicie też, że zaczęła się wręcz świecić jak psu jajca, za przeproszeniem, bo wcześniej no to już była taka przytłumiona. Jeszcze oczywiście te wszystkie stalowe elementy można przejechać ze szmatką i troszeczkę poczyścić. Zobaczymy, czy mi się jeszcze będzie chciało, ale <laughs> najważniejsze rzeczy zrobiłem. Ten poliwęglan przede wszystkim jest umyty, tam jakieś te właśnie pajęczyny różne i cuda. Moi drodzy, ja nie pokazuję wam tego jako najlepszy sposób, bo dla mnie najlepszym byłoby przejść sobie z opryskiwaczem, który będzie zawierał biologiczny, totalnie pod kątem chemicznym, no, zgodny z naturą, przyrodą i bezpieczny środek, który rozpuści mi brud.
I sobie tak opryskać tym środkiem, oczywiście rozcieńczonym tam no z wodą powiedzmy ciepłą, żeby sobie to ładnie tak spryskać, jak na myjni samochodowej, że preparat, którym się pryska brud, powinien rozpuścić, a potem sobie przejść, czy to właśnie z myjką ciśnieniową, tak no elegancko ustawioną, żeby też tam no nie, nie powyginać tego poliwęglanu, nie połamać go, nie poprzecinać, tylko a nawet z tym wężem, co ja tam mam. Z takich ciekawostek to jeszcze powiem, że to wszystko idzie z deszczówki, to mycie całe, <laughs> deszczówka z dachu domu zebrana. To tutaj mam właśnie pompka, sobie pompuję, taka fajna jest, że jak się zakręci tę wodę tutaj, to jak się wzrasta ciśnienie w wężu, to ta pompa się wyłącza po prostu. Jak później poczuję, że spadło, no to z powrotem się włącza. Tak, taka fajna pompka, no i deszczówka została umyta, znaczy umyta deszczówka, <laughs> użyta do mycia, więc tak można powiedzieć ekologicznie, żadnej chemii. I pewnie, że takie mówię, spryskanie czymś totalnie neutralnym przyrodniczo, no czymś takim, co nie będzie w żaden sposób szkodzić na przykład tej ziemi uprawnej, a potem przejechanie sobie takim wężem pod ciśnieniem, to byłoby najfajniejsze i być może znajdę taki środek, może mi podpowiecie, jaki środek może się do takiego czegoś nadawać, to pewnie, że y, trzy razy szybciej by to było, niż się bawić z tym mopem w ogóle takiego dziadowskiego. Nie wiem, czy zauważyliście, mopa y, kupiłem, że on się kręci dookoła, jak się myje tu gdzieś sufit, to szału można dostać, tak się kręci dziadyga. No więc na pewno sposoby do, do umycia szklarni znajdziecie sobie lepsze jeszcze. Ja wam pokazuję po prostu to, co na dzień dzisiejszy musiałem zrobić, bo takie mam możliwości. Paluchem jak się przejedzie, nie ma żadnego brudu na, na tym, więc jest fajnie. No po prostu raz w roku myślę, że warto mm, wyczyścić, a wy dajcie znać sami, w jaki sposób czyścicie, jeśli w ogóle czyścicie. No to ja chętnie skorzystam z porad, bo zawsze to y, może człowiek po prostu o czymś nie wiedzieć, nie? Więc się czymś zainspiruję. Dziękuję bardzo za uwagę. Fajnie jest, bo na wiosnę mam przygotowane praktycznie, nie? A to grządki, a to ścieżki, jeszcze sobie tu pozamiatam, poczyszczę, może trochę wyprostuję te krawężniki z nudów, jak będzie trzeba. Mam wyczyszczoną szklarnię, wszystko przygotowane na przyszły sezon i tak się sezon powinno kończyć moim zdaniem. Znaczy przynajmniej ja tak lubię. Dajcie znać sami, mówię, czy czyścicie szklarnię i w jaki sposób, ja chętnie poczytam, bo to zawsze człowiek może coś po prostu zmienić we własnym postępowaniu. No słuchajcie, zebrałem się jeszcze na koniec, pozamiatałem nadmiar takiej, można powiedzieć, ziemi i troszkę sobie tam wyrównałem te krawężniki, ale one nie są na żadnej zaprawie, więc też no nie będę się tak starał bardzo. Spełniają swoją rolę, dosyć łatwo je przestawić, jak się powyginają, więc spokojnie to jakoś tam przetrwało już drugi, można powiedzieć, sezon, teraz do trzeciego jest szykowane, więc daję sobie radę. Troszeczkę piasku, jak mi się gdzieś powysypywało przy przestawianiu ich, to zostawiam, bo to jest taki piasek żółty. Oczywiście trochę się już tam z ziemią pomieszał, ale Te szczeliny gdzieniegdzie tam uzupełni. Czasem się wygięły w tę stronę, czasem w te, te krawężniki. No mówię, nie jest to na żadnej zaprawie, więc trudno, żeby się nic nie wyginało. Tyle, moi drodzy. Śnieg spadł, mróz troszkę złapał, za chwilę ma być znowu na plusie aż dziesięć stopni, więc tak na razie <laughs> ta szklarnia wygląda trochę przymarznięta. No, rośnie sobie zielony nawóz, choć niedużo go. No i tyle, moi drodzy. No, zachęcam do tego, żebyście jesienią prace porządkowe robili, a nawet czasami różne rzeczy można zrobić zimą. Czasem zimą jest ciepło i warto no, po prostu się troszeczkę rozruszać, przygotować sobie na przyszły sezon. I już. Do zobaczyska w komentarzach i następnych filmach. Pa, pa!